Siemaneczko, tutaj Maciupix i to jest pierwszy odcinek z nowej serii. Słuchajcie, dzisiaj zmierzą się golemy. dwadzieścia golemów
Tak, dwadzieścia golemów.
z dwudziestoma destruktorami. Tak się chyba nazywa, tak? Coś takiego.
Chyba tak.
No, destruktory e, różne są tłumaczenia, ale to nie zmienia faktu, że zaczynamy bitwę!
Woohoo!
Okej, zobaczymy, kto wyjdzie na pierwszy na prowadzenie.
On mi chyba wyjść nie umie.
He, chyba mają mały problem, więc ja im pomogę.
Chyba
Lekko. Hop.
tak leciutko.
I wyszli.
Wow! Tutaj widać, że destruktory biją się z golemami.
No, widzę, że destruktory wchodzą na prowadzenie.
Destruktorzy są za silni, ale nie poddawałem się.
O! Widzę, że podchodzą posiłki golemów.
Tak, posiłki.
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 Nie takie do jedzenia. Ale o! Co tu się zaczyna? Golemy mają coraz większą przewagę. Wygląda na to, że na razie mają mały remis. O! Uwaga!
Chyba golemy przegrają w tym starciu.
Co ja wiem? Za chwilę zobaczymy. O, uwaga!